Cześć, witam serdecznie, z tej strony Kryptowujek i zapraszam Was na tą krótką aktualizację odnośnie tej strategii, którą testujemy i zobaczymy, co i jak poszło. Tutaj zacznijmy od tego, gdzie skończyliśmy, czyli kończyłem nagrywać odcinek, kiedy wziąłem tego longa teoretycznie, gdzie mieliśmy tutaj cały czas trend wzrostowy, mieliśmy mocną rozbieżność między tymi średnimi kroczącymi, to była 50, to była 200 i tutaj był miesięczny VWAP, ta różowa linia, ta fioletowa linia, to był miesięczny VWAP, który też mam zaznaczony. Ja po prostu korzystam z większej ilości wskaźników, żeby mieć mniej więcej rozeznanie, gdzie jesteśmy. Tak samo zaznaczam sobie te linie poziome, żeby mniej więcej wiedzieć, gdzie jest opór, gdzie jest wsparcie. I dzięki temu jakby możemy mieć lepsze podejście do tego, kiedy brać jakąś pozycję, kiedy brać longa, kiedy brać shorta, a kiedy na przykład przeczekać. Ja tutaj mam dwa zestawienia w arkuszach Google'a i mam jedno zestawienie takie, gdzie bym teoretycznie tradował według strategii i tam sobie też wypisuję, kiedy bym wziął trade'a, a kiedy bym go osobiście nie wziął, kiedy nie jestem pewien po prostu. I też mam drugi arkusz, gdzie faktycznie biorę te trade'y i no dopiero trzy tak naprawdę, ale biorę te trade'y i sobie je notuję. Także zaraz Wam to pokażę. Tutaj zaznaczyłem sobie, że teoretycznie long dla testu strategii, ale normalnie bym go nie brał. Więc włączyłem sobie tutaj, gdzie mieliśmy mocne MACD w dół, tam drugą świeczkę, pierwsza, druga. Zazwyczaj druga jest lepsza do wejścia albo trzecia. Więc powiedzmy sobie, ok, gdzieś tutaj, nie, czekajcie, tutaj miałem zaznaczone na tej świeczce, ale teoretycznie otworzyłem tego longa na tej, więc można było poczekać do tego miesięcznego VWAP-a tak naprawdę i do średniej kroczącej 50, żeby jeszcze go złapać. Po prostu jak się odbija, to jest większa szansa. No i jak widzicie, od tego miejsca poszło 0,5% do góry i dosłownie dotknęło to raz, dwa, trzy prawie razy. Z tym, że też tutaj bardzo blisko było i tutaj mieliśmy linię oporu 43989, która była wcześniej też oporem. Więc tutaj mieliśmy mniej więcej dobry setup, żeby otworzyć tego longa. Ale ja po prostu czułem, że ten rynek jest tak mocno wyciągnięty do góry, że kolejny long mógłby się nie udać i no tak widzicie, że ledwo, ledwo. Gdybyśmy otwarli troszeczkę wyżej, no to już byśmy się bujali troszeczkę, znaczy nie bujalibyśmy się, tylko by były stop loss, tak? Czyli no tutaj to wszystko jest bardzo, bardzo co do procenta bardzo istotne, co do 0,1%. Zaraz zobaczycie dalej, jak to wygląda. Następnie, co było następnie? No ja tu nie widziałem żadnej okazji do longowania.
Teraz tak patrząc wstecz, może bym się zastanowił, ale na pewno śledząc ten MACD, MACD, no to nie mieliśmy tutaj żadnych odchyłek takich mocniejszych niż ta, która była tutaj, więc teoretycznie nic, nic, nic do momentu, kiedy tu się 13 10:45, 10:40 przebiło przez średnią i tutaj faktycznie już mieliśmy przebicie przez tą dwusetkę. Tutaj mieliśmy poziom 43447, który był wsparciem, odbicie, no ale to nie było według strategii, więc tutaj też no, nie wchodziłbym w tym z longiem tutaj. Tutaj ewentualnie jakieś odbicie, ale no tak widzicie, MACD nie pokazywał nic konkretnego. Tutaj wielki knot, czyli mogłoby być kasowanie tych pozycji, które były otwarte gdzieś nie według strategii. I następnie tutaj zrobiłem swojego pierwszego realnego trade'a. Sobie notuję tutaj, że to są faktycznie realne trade'y i mieliśmy całkiem niezłe wejście w tym miejscu, ale ten MACD nie pokazał nam tego. Duży wolumen, zobaczcie, duży wolumen kupna. I tutaj wolumen bardzo pomaga, bo kiedy widzimy, że wolumen jest większy niż poprzednie świeczki, jest większy niż średnia, to mamy szansę na to, że będzie to kontynuowane. Więc kiedy mieliśmy dotknięcie tego poziomu 43991, czy tam 988, no to mieliśmy fajne odbicie i to była druga szansa na to, żeby otworzyć tego trade'a i ja go otwarłem jakby no, w tym miejscu, nie wiem, czy za wcześnie, czy za późno, chyba za wcześnie, ale gdybyśmy go otwarli na tym miesięcznym VWAP-ie, to nic by się nie stało, czasami wystarczy poczekać. I MACD też pokazało nam tutaj świeczkę większą niż zwykle, kolumnę, czy tam świeczkę, ja bym mówił na to świeczkę. RSI też było w połowie, także było dosyć ok, żeby wejść i no trade się udał, dotknęliśmy tego poziomu jeszcze dwa razy, double top i jazda na dół, więc tutaj no, już nie interesowałem się jakby wchodzeniem od nowa. Tutaj teoretycznie też nie było żadnej fajnej świeczki na tym trendzie wzrostowym do wchodzenia. Natomiast tutaj, zobaczcie, tutaj był mocny ruch do góry, retracement w dół, czyli przebiliśmy się przez ten opór, przetestowaliśmy go i był ruch do góry. I teraz dlaczego nie wzięliśmy trade'a? Dlaczego nie wzięliśmy trade'a? Z tego, co pamiętam, to ja chyba nie byłem, nie było mnie w domu, ale biorąc pod uwagę, że to już jest tak mocno wyciągnięte i lecimy do oporu 44 tysięcy, zrobiliśmy double top tutaj i tutaj, ten podwójny wierzchołek, nie po prostu nie sądziłem, że to będzie dobre wejście. To było po prostu dla mnie trochę za dużo. Poza tym RSI było mocno wyciągnięte, chociaż tutaj już było w połowie. Ale z czystej ciekawości, czekajcie, muszę cofnąć to. Z czystej ciekawości, czemu ja przesunąłem ten poziom? Trochę wyżej chyba.
Nie, on był niżej. 4, 4, 3, 9, 8, 8 chyba on był. Z czystej ciekawości włączymy sobie tego longa i prawdopodobnie on by nie był dobrym wejściem. 0,4, no tak to wygląda. No brakło, dosłownie brakło. Tutaj ten long by musiał się zamknąć na poziomie 4,4209, a ta najwyższa świeczka miała 4,4206. Więc niestety, ale 3 dolary brakło i stop loss. Więc tutaj jakby czasami warto wziąć jednego, dwa trady na dzień, trzy max bym powiedział, albo po prostu obserwować rynek, co się dzieje i kiedy widzimy na przykład, że jest mocny atak na dół i mocna skocznia do góry, jak to lubią nazywać, no to może być po prostu ten retracement w dół i tak to wygląda. Kontynuując, mieliśmy tutaj skrzyżowanie się tych średnich kroczących i teoretycznie trend spadkowy. Tutaj sobie zaznaczyłem shorta wbrew temu, że jeszcze się nie przekroczyły, ale zrobiłem to testowo, biorąc pod uwagę, że już mamy mocny zjazd na dół i MACD pokazało nam tutaj mocną świeczkę względem poprzednich, więc mini short, że tak powiem, się udał, ale nierealny, tylko na papierze. Kolejny short się nie udał, a to jest ciekawe, bo akurat tutaj mieliśmy skrzyżowanie i świeczka była wyższa niż poprzednie i też wolumen sprzedaży był wyższy niż zwykle, więc tu po prostu pech, po prostu pech, nie weszło, tak? Natomiast drugi trade, który otworzyłem, udał się realny, tylko też troszeczkę jakby za późno wejście nastąpiło. Jak widzicie, w tym miejscu 4,3315 zamiast troszeczkę wyżej, ale nic się nie stało, bo i tak mieliśmy zjazd. Stop loss nas uratował. Stop loss nas uratował, bo on był na poziomie jakby tego knota tutaj i tu też mieliśmy jakby tą linię poziomą, która wyznaczała troszeczkę sufit, więc tutaj bym powiedział, że się pofarciło. No i trend był spadkowy, więc też jakby to się udało. I dalej mini trade, czyli kolejne MACD tutaj pokazało dosyć mocne wejście, dobre wejście i to też na papierze trade. Szybkie zamknięcie tego trade'a i tutaj muszę Was ostrzec, że bardzo ważne jest, żeby nie wahać się. Jeżeli widzicie dobry setup, to nie wahajcie się, bo dosłownie 30 sekund się spóźnicie i będziecie mieć gorsze wejście i na przykład tego trade'a już nie zamkniecie, prawda? Więc tu już będzie po prostu nieudany trade lub po prostu będziecie musieli dłużej czekać i tak mi się stało <laughs> dokładnie dzisiaj. Zaraz Wam pokażę.
Następnie, kiedy już trend zaczął się troszeczkę mocniej rozpędzać w dół, zacząłem się zastanawiać, czy jest dobry czas na wejście i ja nie handlowałem, bo stwierdziłem, że tutaj mamy tygodniowy VWAP, ta żółta linia i troszeczkę mocno się rozjechał ten trend na dół, więc było to odbicie do góry, ale tutaj zaznaczyłem sobie, że teoretycznie powinniśmy wziąć sobie tego trade'a według strategii i on się udał, on się udał. Ja się po prostu zawahałem, bo zależy mi na tym, żeby brać takiego jeszcze pewniejszego tego trade'a. No i tutaj też mamy podłogę, tutaj mamy też ten poziom 42540, który wyznaczał wcześniej dołek. Jak widzicie, ten dołek też się sprawdził później, no dlatego nie zawsze się to udaje. No i tutaj też mieliśmy sytuację taką, że MACD pokazywał dosyć mocno, że jest większy, słupek jest większy niż poprzednie, więc moglibyśmy shortować i znowu wchodzić w dół, ale jak widzieliście to odbicie, jeszcze szczególnie w takiej formie litery V, to odbicie będzie mocniejsze prawdopodobnie. No i też mieliśmy VWAP-a dziennego wysoko, 43374 wtedy, plus tutaj była ta średnia krocząca 50. I tutaj też wziąłem tego trade'a z powodu testu. RSI było już na poziomie 50, więc teoretycznie mógłby jeszcze zjechać na dół i tak się też stało. Otworzyłem sobie trade'a, stop lossa ustawiłem standardowo i bujaliśmy się jakiś czas, dobrych parę godzin, może nie parę godzin, 22 do 22, 23:35, czyli półtora godziny bujaliśmy się przy tej średniej kroczącej i no był zjazd na dół, znowu dotknięcie tego VWAP-a tygodniowego i można było powiedzieć, że pofarciło się. Dalej, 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 MACD nic nie pokazuje. Tutaj mieliśmy kolejny setup całkiem niezły, ale chyba tutaj 0,5% nie było, bym powiedział, na shorta. Tutaj ta trzecia świeczka, nawet gdybyśmy weszli idealnie, to czy by się zamknęło? Nie zamknęłoby się, ale czy byłby stop loss? Zobaczmy, zobaczmy. Tutaj by się zamknął ten trade. Czyli też nie najgorzej, ale też wiadomo, nie jesteśmy botem i nie siedzimy przy kompie 24 na dobę, a to już było pierwszej w nocy, więc mnie to ominęło. Trudno, nie wiem chyba, nie wiem, czy bym wziął tego trade'a, bo po prostu to było naprawdę nisko przy tym tygodniowym VWAP-ie i no, tutaj już na przykład ten trade by nie wsiadł, bo już cena zaczęła iść do góry, więc tego nie używamy, tego nie liczymy. Dalej, dalej, dalej. Cena troszeczkę mocniej podleciała do góry, odbiła się od średniej kroczącej dwusetki, ale też MACD nie pokazywało nic konkretnego, więc po prostu to przeczekałem. Czekam na idealne wejście i mamy zjazd na dół, czyli nie zmieniliśmy trendu na wzrostowy. To już było dzisiaj o 8 rano.
I tutaj testowo też sobie to zaznaczyłem. OK, MACD pokazuje, że świeczka jest większa niż poprzednie. Mamy zjazd, mamy retracement mały i teoretycznie powinniśmy wziąć sobie shorta, ale no, ja bym go osobiście nie wziął. Dlaczego? Bo no znowu tutaj mamy, tutaj znowu mieliśmy tygodniowy VWAP, który cały czas jest na podobnym poziomie 42 453 dolarów, plus RSI było naprawdę nisko. RSI było bardzo blisko 15, nie 30, sorry, więc po prostu mi to nie pasowało, więc ja osobiście trade'a nie wziąłem, ale zaznaczyłem sobie, żeby zobaczyć, żeby Wam pokazać na odcinku, że to nie zawsze jest idealne wejście według tego wskaźnika i ten trade się nie udał, mieliśmy jazdę do góry i stop loss uderzony. Natomiast ja skusiłem się na to, żeby otworzyć sobie trade'a w tym miejscu. Mieliśmy tutaj na tej świeczce te MACD trochę wyżej, więc otworzyłem sobie trade'a zaraz po tym. I stop loss mi się podobał ze względu na to, że... Czekajcie, muszę pieska ogarnąć. Stop loss mi się podobał ze względu na to, że był on na tak naprawdę pograniczu tej średniej kroczącej dwusetki, a jak wiadomo, te dwa wskaźniki, te średnie kroczące i VWAPy i tak dalej, one idą jakby z opóźnieniem. One mają po prostu opóźnienie, więc patrząc na to, że tutaj cena zjechała, to ten zjazd będzie też trochę później. I podobało mi się to, że ta cena będzie miała większy problem, żeby pójść do góry niż na dół. Szczególnie, że mieliśmy tutaj jeszcze jeden opór średniej kroczącej 50 plus tutaj jeden poziom 42672. No i ogólny trend troszeczkę spadkowy, ale też się zawahałem troszeczkę, może Wam to powiększę, żebyście widzieli to dokładniej. Tutaj się troszeczkę zawahałem i zamiast wejść zaraz na tej świeczce na poziomie 42629, dosłownie parę dolarów różnicy było. Czekajcie, ile to było dolarów? 630, a tu 620, 10 dolarów różnicy, niby niewiele, ale zobaczcie, gdybym zawahałem się, po prostu się naprawdę wahałem i poczekałem chwilę i cena zaczęła spadać i dosłownie ta świeczka, ta zielona, którą widzicie w tym miejscu, to było minus 0,52%, czyli spokojnie bym zamknął tą pozycję, ale stało się tak, że moje zamknięcie było na poziomie 407 dolarów, a ta świeczka zjechała do 408,5 dolara. Nastąpiło odbicie do góry i w tym momencie zacząłem się zastanawiać, czy po prostu nie będzie odbicia od tego VWAP-a i po prostu nie skończy się ten trend, ale wystarczyło poczekać, ręce pod tyłek i cena dosłownie po 10 minutach zjechała mega na dół.
I trade został zamknięty, take profit, więc jak najbardziej trzy trady pod rząd realne udane. Tutaj mocny zjazd na dół i tutaj znowu mieliśmy okazję teoretycznie shortować, ale no ja tego nie zrobiłem. Tutaj mieliśmy chyba jeden z lepszych setupów, bo tutaj, jak widzieliście, trzy bardzo słabe zielone świeczki wolumenowo, tutaj mocny wolumen zjazdu. No i od tego miejsca już zjazd był o prawie 0,8%, czyli short by nam jeszcze ostatni wszedł, ale postanowiłem, ok, nie wchodzę dalej, mam to gdzieś, tyle mi wystarczy, zobaczymy, co będzie dalej, szczególnie że mieliśmy tutaj dosyć mocną podłogę, więc wyglądało to tak, jakby ta cena zaczęła się pchać, pchać do góry. Maluszek, cicho być tam. Dziękuję za troskę o pieska. Ma się całkiem dobrze. Zresztą chyba Wam wrzucę jakiś krótki filmik na kanał w formie shorta z tym pieskiem, bo jest naprawdę rozkoszny. Już te najgorsze okresy za nami, więc dlatego mam więcej <laughs> czasu na nagrywanie. Ok, wracamy do setupu i tutaj też mieliśmy mocną, mocną podłogę, dlatego zaczął się tworzyć tutaj taki trend wzrostowy i dlatego wolę to przeczekać, wolę zobaczyć, jak to się zakończy, czy to będzie dalej trend spadkowy, czy to będzie trend wzrostowy. Też się zacząłem nad tym zastanawiać tylko dlatego, że po prostu na większej tej przedziale czasowym, w tym większym przedziale czasowym po prostu RSI było naprawdę nisko, no i to wyglądało tak, jakby było podłapanie tego, żeby ta cena trochę się odbiła do góry. No i też to FIBO tam gdzieś czeka na poziomie 42 tysięcy, 41 tysięcy tak naprawdę, 350 chyba dokładnie to była ta linia, ale jeszcze jej nie dotknęliśmy. Zobaczymy, czy odbijemy się od tych wszystkich poziomów i dotkniemy tego poziomu, tak jak się spodziewałem na odcinku ostatnio. Zobaczymy, zobaczymy. I teraz tak, na Bybicie, o, widzę, że mieliśmy całkiem niezły zjazd teraz. Na Bybicie często sobie śledzę właśnie ten wolumen. Jeżeli tutaj mamy podczas jakiejś świeczki dalej na przykład mocny czerwony wolumen, no to wtedy jakby mnie to trochę utwierdza w tym, że ok, dalej jest ta presja sprzedaży, może ta cena będzie szła dalej niżej, prawda? Więc tutaj też na pewno, kiedy mieliśmy taki dołek jak tutaj, to po takiej świeczce widzimy, że na przykład zmienia się ten wolumen na zielony i zaczynamy iść do góry, więc jest dużo rzeczy, które mają na to wpływ i wydaje mi się też, że bardzo dużo zależy od tego, ile siedzimy przy wykresach, jak je widzimy, te świeczki, czy nabieramy jakiegoś doświadczenia i też wtedy Biorąc pod uwagę to, jak interpretujemy te wykresy, no to wtedy mamy albo lepsze wejście, albo gorsze wejście, no bo nie ukrywajmy, najważniejsze to chronić nasz kapitał i go pomnażać, prawda? Więc to jest też istotne. Tutaj mamy te zlecenia u mnie na Bybicie, z tego co widzieliście, tutaj był ten testowy trade, który pokazywałem na odcinku i to był pierwszy trade udany, drugi trade udany i trzeci trade udany. Teoretycznie było to z compoundingiem, czyli to, co wygrałem, wsadziłem z powrotem i się udało. Teoretycznie z 100 dolarów zarobiłem 71, czyli 71% do przodu w ciągu 2 dni. Nie jest źle, natomiast to jest tylko 100 dolarów, wiecie, o co chodzi. To jest taka zabawa troszeczkę. Gdyby się udało to właśnie rozskalować, no to wtedy na pewno będą to dobre profity, o ile nie będzie kilku trade'ów pod rząd nieudanych, czyli w top, czyli stop lossów. To wtedy będzie problem, prawda? I tutaj mamy tak, tutaj jest, na to czerwone nie patrzcie, to tylko sobie skopiowałem, żebym mógł wkleić. Jeżeli chcecie taki arkusz, to mogę Wam go podrzucić w linku i możecie sobie z niego korzystać. Tylko że ja nie jestem jakimś wirtuozem Excela i to też nie jest jakby idealne rozwiązanie do sprawdzania tego, ale jak na razie się sprawdza, to znaczy na razie działa. Tutaj też, aha, tutaj mamy, zaczynałem ze 100 dolarami, teraz mamy 176 i także wszystko się zgadza. Tutaj właśnie mamy mocną pompkę, z tego co widzicie, czyli mamy trend wzrostowy ładny. Zobaczymy, dokąd on potrwa, po wolumenie będzie to widoczne. No i tutaj też saldo się zgadza, dźwignia 50, oprocentowanie to samo. Jak tylko wygram, to kopiuję sobie to niżej, przeciągam to, przeciągam to. Na przykład mamy czwartego trade'a udanego. Kopiujemy sobie i mamy już 212 dolarów. No i wykres też teoretycznie powinien się zaktualizować. Nie jest źle. Na tej zasadzie to działa. No i tutaj też w tym testerze strategii, czyli tam, gdzie zacząłem sprawdzać sobie tą strategię samemu, czyli tam, gdzie mieliśmy wejście, to notowałem to. I tak naprawdę tutaj, gdzie było 367 dolarów na proficie już ze 100 dolarów, mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć nieudanych trade'ów, ale to według strategii, nie według mnie. I teoretycznie już byliśmy pod wodą więcej niż wchodziliśmy, więc bardzo łatwo jest po prostu tutaj zniszczyć sobie konto, uwierzcie mi. No i potem 4 trade'y udane, gdzie udało nam się odzyskać ten kapitał, potem parę nieudanych, potem znowu udane. Im więcej mamy udanych pod rząd, tym po prostu więcej zarabiamy, bo compounding działa. Parę też nieudanych, no czasami jest tak, że po prostu ten trade nie wejdzie i tutaj zacząłem sobie właśnie śledzić te wszystkie trade'y. Z tych wszystkich realnych trade'ów Z tych wszystkich realnych trade'ów mi tutaj jeden nie wyszedł. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9 mi wyszło, a 1, 2, 3, 3 mi nie wyszły, które bym teoretycznie wziął. Czyli bilans jest dosyć dobry jak na razie, ale fizycznie jakby tylko to działa. Tylko te trzy trady są zaliczone. I tak samo jeżeli mamy im więcej kasy mamy i przegramy, no to <laughs> tracimy dużo więcej niż zarabiamy i to jest trochę bolesne, ale biorąc pod uwagę, że oprocentowanie, szansa na wygraną w tej strategii jest dosyć wysoka, u mnie akurat wynosi ona 74% jak na razie, no to wygrywamy częściej niż przegrywamy, więc nie ma to jakby znaczenia, że wtopiliśmy 2000 dolarów, jak włożyliśmy tylko 100 dolarów i kolejny win to jest 1200 dolarów i kończymy jakby saldo z poziomem 6600 dolarów, biorąc tylko 62 trady. Więc tylko to już jest takie, wiecie, tu trochę było backtestingu i odtąd już jest jakby forward testing, czyli też na żywo tradowanie i biorąc pod uwagę wyniki, jakie tu są na żywo, nie jest źle, powiem Wam, nie jest źle. Także zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało. To chyba wszystko na teraz. Jeżeli chcecie dowiedzieć się o tej strategii, bo jej nie widzieliście, no to polecam znaleźć tą strategię u mnie na kanale, ewentualnie wrzucę linka jeszcze do tego filmu i no, trzeba się trochę uczyć, trzeba trochę tak naprawdę stracić. Ja też trochę traciłem kasę na początku, jak się uczyłem, żeby po prostu wiedzieć, co się robi, jak się co robi i tak dalej. No ale miejmy nadzieję, że ta strategia się też uda i niestety, ale ta strategia będzie działać tylko na Bybicie, bo tutaj oprocentowanie jest specyficzne, więc jeżeli chcecie, to możecie zarejestrować się pod linkiem, który jest w opisie i tam też macie bonus powitalny. Dobra, to wszystko na dzisiaj, na teraz tak naprawdę i zapraszam Was do kolejnego odcinka. Ja się z Wami żegnam, pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!